Zauważyliście, że jak się popodmienia tytuły filmów z serii Gwiezdnych Wojen, to wszystko nabiera więcej sensu? I sprawdzimy sobie to w kolejności ich tworzenia, czyli prawdopodobnie w takiej, w jakiej najlepiej oglądać. Epizod czwarty. Młody chłopak Luke uczy się używać tej pradawnej formy kosmicznej magii. Dzięki czemu w galaktyce możemy liczyć na powrót Jedi. Potem jedzie do takiego zielonego knypka, co ma problemy ze składnią, a ten uczy go, jak lepiej się w tym wszystkim orientować. W efekcie następuje prawdziwe przebudzenie mocy. Potem zmiata nam z planszy pozostałych użytkowników mocy, więc w sumie Luke'a można by śmiało nazwać Ostatni Jedi. Przeskakujemy na trylogię prequeli, no i co tam mamy? Ano poznajemy Anakina, młodego, utalentowanego w mocy chłopca. Można by rzec takie powstanie Skywalkera. I wiem, że powinno się mówić Skywalker Odrodzenie, ale z drugiej strony kto przetłumaczyłby Rise of Skywalker jako Skywalker Odrodzenie? No proszę, polscy dystrybutorzy, pewnie ci sami, co przetłumaczyli kilka filmów jako Zakładnik, a potem jak pojawił się film, który autentycznie nazywał się Hostage, to trzeba było go nazwać inaczej, żeby nikt się nie mylił. Na ciebie też patrzę, szklana pułapko, możesz przestać płakać. No ale do rzeczy, co tam mamy w epizodzie drugim? Ano, Sithowie wyłażą z dziur, w których siedzieli do tej pory i szykuje się prawdziwa zemsta Sithów. A co tam mamy w epizodzie trzecim? Ano tak, klony chodzą w kółko i prują znienacka Jedi w plecy. Mówcie co chcecie, ale jak dla mnie to taki trochę atak klonów. No i przeskakujemy na nową trylogię. W epizodzie siódmym możemy śledzić marsz ku potędze nowej sile militarnej, wyrosłej na starych ideałach. Można by rzec, że z zagrobu Imperium kontratakuje. W epizodzie ósmym to możemy już śledzić, jak Luke doi sobie krowostwory, aby następnie poświęcić się i być dla wszystkich niczym nowa nadzieja. No i na deser w epizodzie dziewiątym możemy dostać zombie Sithów, którzy już dawno powinni być martwi. Wygląda mi to na jakieś mroczne widmo.